Wiesz, nic nie musisz planować, bo to wszystko już jest, wiesz, jakby zaplanowane i, i życie ma dla nas takie wyjścia. Z każdej sytuacji mamy właśnie takie wyjścia, mamy te dobre wyjścia, które one po prostu się będą wyrażać przez nas, o ile my pozostajemy w tym dobrym strumieniu. I właściwie zatoczyliśmy trochę koło, bo żeby ten strumień mógł płynąć, to musimy być pozbawieni blokad. I teraz tak, jak na kanwie życia codziennego jakby rozpoznać, czy ma się dużo tych blokad i jak sobie z nimi radzić? Słuchajcie, możemy ich mieć masę. Za każdym razem, kiedy się w głowie pojawia wątpliwość, za każdym razem, kiedy się w głowie pojawia obawa, strach, wstyd, poczucie niskiej wartości, niskiej samooceny, to są wszystko przestrzenie emocjonalne blokujące. Jeżeli na przykład czujesz, że chciałbyś na TikToka wrzucić film, na którym tańczysz, i